Jest bonus content. Co to za cygańskie miejsce? Kurde, gdzie ja jestem? Nie mam pojęcia i bardzo mi się to podoba. Ej Robert, głupio wyglądasz w tej koszulce i w tej zielonej czapce i w tych niebieskich cygańskich okularach. Prawdziwy cygan. Zawsze przygotowany. <laughs> Tą czapeczkę zieloną, taką głupią, jeszcze raz bym mu powiedział. Dystans do siebie. Jak dojść do punktu, gdzie możesz założyć t-shirt z magicznym grzybkiem i nie myśleć o tym, co inni pomyślą. <laughs> Yeah. Kurczę, z dystansem do siebie jesteś <laughs> nietykalny. Żadne słowa nie mogą cię zranić. Żadne zachowanie nie może cię zrazić. Ciekawe, czy Zoom działa. Udaję, że wiem, co robię, nie mam pojęcia. Dystans to jest jednym z kluczy do sukcesu, że to jest 80% sukcesu, to jest dystans. Okej, nikogo tu nie ma. Musi być symulacja. Bo zapomnieli dodać SV People One. Move out! Okej, to musi być symulacja, no kurde. Jest problem, jestem Polakiem. I tutaj w tym samolocie wino jest za darmo. Ale się obżarłem na tym bufecie, kurde. Powinni zabronić Polakom wstęp. <laughs> Siedzę w swojej ekobudzie. Co się dzieje? Tak, te dziwne okulary, wiem, że je mam na mordzie, są pomarańczowe. Możesz się nie obrażać, trochę dystansu. <laughs> Widzicie, jak to działa? W Polsce brakuje nam tego dystansu, powiem wam. Boże, jak ludzie się poważnie traktują. Ja całe życie się śmieję z siebie. O, jaka ładna dziewczyna. Hola. Nie. Uśmiechnęła się. Dla nich jestem dziwny. I dobrze. Wycyganiłem się trochę dzisiaj. Czasami wystarczy się uśmiechnąć do drugiego człowieka, żeby poprawić mu cały dzień. Nic to nas nie kosztuje. Nic! Hola. Ej! <laughs> Lecieć po swoje, nie myśleć za dużo, nie brać rzeczy zbyt poważnie. Kurde, tyle jest poważnych, nudnych ludzi. Skończyły się zapasy bułgarskiego wina. Stewardesy mnie ignorują, jestem jedynym Polakiem na pokładzie. Na co ja się zapisałem? Pomóżcie mi. Błagam! Nabierzcie trochę dystansu, nauczcie, pokażcie innym. Polska tego potrzebuje. Działamy, lecimy po swoje. I lecimy po swoje. Lećcie po swoje. Lecimy po swoje.